Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o
Sekrety bogatych zbiorów i przepisy na pyszne dania. Jako podłoże stosuje się różne bazy. Można hodować grzybnie na ziarnach owies, pszenica i inne, lub na trocinach. Większość domowych hodowców grzybów preferuje drugą metodę, ponieważ jest ona mniej kosztowna i daje doskonałe wyniki. Trociny dębowe są uważane za idealne, ale wióry z innych drzew leśnych i owocowych są również dopuszczalne. Wyjątkiem są wszystkie drzewa iglaste. Do trocin można dodać 1/5 grochu, owsa, pszenicy lub kukurydzy, będzie to najbardziej pożywna gleba. Praca nad uprawą shiitake jest podzielona na kilka etapów. Sterylizacja. Na tym etapie konieczne jest pozbycie się patogennej flory i wszelkich mikroorganizmów w podłożu, które mogą w przyszłości powodować pleśń. Najlepszym sposobem na to jest użycie autoklawu lub specjalnego sterylizatora, ale jeśli ich nie posiadamy, potrzebny będzie duży garnek z czystą wodą. Do wrzącej wody wsypujemy trociny i ziarno, jeśli jest dodawane, i gotujemy w gorącej wodzie przez 40 do 60 minut. W tym czasie wrząca woda powinna zabić wszystkie obce zanieczyszczenia. W razie wątpliwości sterylizację można przeprowadzić w dwóch etapach. Po pierwszym zabiegu należy umieścić podłoże w czystych słoikach lub workach i pozostawić je na 1 do 2 tygodnie. W tym okresie wszystkie bakterie, które przeżyły, ujawnią się, a następnie należy powtórzyć procedurę gotowania. Sadzenie grzyba. Wysterylizowane podłoże pod grzyby należy wysuszyć do 70 do 80% wilgotności resztkowej. Następnie można rozpocząć formowanie bloków grzybowych. Umieść przygotowaną glebę i 5% grzybni shiitake w szczelnych, sterylnych workach. Dobrze wstrząśnij i zamknij pojemniki, wykonując kilka małych otworów czystą igłą w celu minimalnej wymiany powietrza. Pozostaw bloki w pomieszczeniu o temperaturze 22 do 25 stopni Celsjusza i wilgotności około 60%. Blok może pozostać w tym stanie do 6 miesięcy, aż stanie się brązowy. Oznacza to, że jest porośnięty grzybnią. Owocnikowanie. Uwolnij blok grzybowy całkowicie z folii, umieść go na podwyższeniu w celu dalszego wzrostu. Optymalna temperatura wynosi 15 do 17 stopni, wilgotność do 90%. Pierwsze zbiory w tych warunkach pojawią się za 1 do 2 tygodnie. Wyhodowanych grzybów nie należy ciąć nożem, ale ostrożnie przekręcać, aby nie uszkodzić grzyba. Przy ostrożnym i ostrożnym obchodzeniu się, jeden blok jest w stanie dać 7 do 10 zbiorów. Przechowywanie. Zebrane grzyby powinny być przechowywane w lodówce w perforowanym, wentylowanym pojemniku.
Shiitake zachowują świeżość przez 2 do 3 tygodnie. Aby zachować japońskie grzyby przez dłuższy czas, zaleca się ich wysuszenie i namoczenie w wodzie przez kilka godzin przed użyciem. Grzyb shiitake prawdziwa skarbnica witamin i aminokwasów, którą przy minimalnych kosztach, czasie i uwadze można dość łatwo wyhodować w domu. Warto spróbować zrobić to przynajmniej raz.